Dzień dobry Państwu. Wystartował już sezon w Orlen Superlidze. Za nami dwie pierwsze kolejki rozgrywek, dwa spotkania za Rebud KPR Ostrovią. I na temat tych dwóch pojedynków będziemy dziś rozmawiać z zawodnikiem ostrowskiego klubu. Jest z nami Mateusz Wojciechowski. Dzień dobry, witam Cię, Mateusz.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witam wszystkich.
To zacznijmy od tego, co wydarzyło się wczoraj. Za Wami mecz w Kielcach z jedną z potęg ligi. Przegrywacie to spotkanie 33-42. Myślę, że dużo momentów dobrej gry, ale powiedz, jak ty oceniasz to spotkanie? Czy jesteście zadowoleni, czy macie jakieś poczucie niedosytu po tym pojedynku?
Ciężko być zadowolony z pojedynku, który, można powiedzieć, przegrywa się dość wysoko. Aczkolwiek znaliśmy doskonale przeciwnika i wiedzieliśmy, z kim się mierzymy. Jest to, tak jak wcześniej wspomniałeś, jedna z potęg nie tylko na krajowym podwórku, ale i na europejskim. No, drużyna, która, można powiedzieć, ma w swoich szeregach gwiazdy światowego formatu, więc na takim tle myślę, że nie wypadliśmy najgorzej. Na pewno było sporo momentów fajnej gry z naszej strony. Na pewno było sporo momentów, z których możemy być zadowoleni, ale też trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że nie ustrzegliśmy się błędów takich no, momentami czasami szkolnych. Na pewno były one spowodowane tym, że przeciwnik doskonale radził się sobie też momentami w obronie. My byliśmy przygotowani doskonale, myślę, przez trenera pod względem taktycznym, jak z nimi grać, jak zdobywać te bramki. Wiadomo, że Kim Rasmussen chce zaszczepić w nas to, żeby praktycznie biegać do kontrataku non-stop, nie zatrzymywać się. No i my też tak staraliśmy się to robić, no ale w tych momentach właśnie takiej gonitwy nie ustrzegliśmy się błędów i z tego, co kojarzę, dostaliśmy dwie takie serie bramek, bodajże 7-0. Nie byliśmy.
Tak, w pierwszej połowie była taka seria 7-0, ona była tuż po tym, kiedy objęliście dwubramkowe prowadzenie. Myślisz, że to był kluczowy moment tego pojedynku, który ustawił już później jego przebieg i to, że gospodarze go kontrolowali?
Dokładnie.
No, w pewnym momencie właśnie można powiedzieć, że uszło z nas powietrze i pogubiliśmy się gdzieś z taką klasową drużyną, grając na wyjeździe. Po prostu ciężko było nam odwrócić losy tego spotkania. Gdzieś tam na przerwę zeszliśmy z wynikiem -6 bodajże, ale drugą połowę kiepsko otwarliśmy i przeciwnik już odjechał na chyba 10 bramek. Później z naszej strony znowu poszła seria bodajże 6-1, gdzieś tam potrafiliśmy się zbliżyć chyba na 6 bramek. No ale można powiedzieć sobie, że to było wszystko, na co nas było tego dnia stać. Natomiast trener Kim w szatni powiedział o tych dobrych momentach na pewno, które trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że też były, bo co by nie mówić, przyjechaliśmy do Jaskini Lwa, no i rzuciliśmy Kielcom 33 bramki na ich terenie, więc jest to niezły wynik. Natomiast trzeba sobie też otwarcie powiedzieć, że było wiele rzeczy do poprawy zarówno w ataku, jak i przede wszystkim w obronie, bo 42 bramki, mimo to, że mierzyliśmy się z drużyną z Kielc, to jest zdecydowanie za dużo.
Na czym w takim razie teraz będziecie się skupiać, jeśli chodzi o treningi? Co w pierwszej kolejności wymaga poprawy, żeby ta gra i wyniki w kolejnych meczach wyglądały tak, jak oczekujecie?
Przede wszystkim można sobie powiedzieć po tym spotkaniu z Zagłębiem Lubin, gdzie jak analizowaliśmy to po meczu już z trenerem, no to doszliśmy do pewnych wniosków, że tego dnia nie byliśmy na pewno sobą, nie byliśmy taką drużyną, jaką chociażby byliśmy w tych sparingach przedsezonowych. Gdzieś Zagłębie nie biegało mocnego kontrataku i po prostu trzeba sobie powiedzieć, że oni nas gdzieś tam uśpili i my weszliśmy w taką grę właśnie jak oni. Zdecydowanie było to wszystko zbyt monotonne, nie było widać takiego mocnego przejścia właśnie z obrony do kontrataku, czy w drugie tempo, czy w pierwsze tempo i nie było z tego właśnie tych łatwych bramek, których trener Kim chce, żebyśmy zdobywali jak najwięcej. Na pewno będziemy się starać skupiać teraz na tym, żeby w następnym spotkaniu, tak, bo mamy bodajże za 11 dni spotkanie z Legionowem, więc sporo czasu do tego, żeby cokolwiek zmienić, cokolwiek przetrenować. I będziemy starać się robić przede wszystkim wszystko, żeby to wróciło na odpowiednie tory, te, które były w okresie przygotowawczym.
Zacząłeś mówić o meczu z Zagłębiem Lubin, tym inauguracyjnym. Wy w klubie go potraktowaliście w kategoriach rozczarowania, zimnego prysznicu, czy raczej cieszycie się z tego, jak to ostatecznie się skończyło? No bo równie dobrze mogło być w tym meczu jeszcze gorzej, biorąc pod uwagę, jak wyglądała ta końcówka, że tam była wymiana ciosów, to mogło pójść we wszystkie strony.
Powiem tak, wchodząc do szatni, byliśmy bardzo źli na siebie, bardzo zdenerwowani, ale tak jak już rozmawialiśmy jeszcze właśnie na gorąco po samym meczu z chłopakami, no to myślę, że to było dobra reakcja drużyny na to, że byliśmy źli sami na siebie, ponieważ my sami chcemy czegoś więcej, my sami chcemy iść do przodu i po prostu nie przystoi nam tracić punkty z drużyną taką jak Zagłębie Lubin, z całym szacunkiem do nich, bo oni wczoraj też dokonali wielkich rzeczy i wygrali kolejne spotkanie z Górnikiem Zabrze. Natomiast gdzieś to Zagłębie nam można powiedzieć, że nie leży, bo w ubiegłym sezonie też gdzieś oni tutaj przyjechali i wywieźli komplet punktów. Dlatego myślę, że traktujemy te dwa punkty z szacunkiem. Nadal to jest zwycięstwo. Gdzieś tracimy tylko jedno oczko, więc mamy szacunek do tych punktów. Miejmy nadzieję, że nie odbije nam się to czkawką, to stracone oczko gdzieś pod koniec rundy zasadniczej. Natomiast być może będziemy jeszcze dziękować za to, że ta strata punktów na własnym terenie właśnie z drużyną taką jak Zagłębie Lubin, które rok temu skończyło grą w barażach, gdzieś dla nas to będzie taki zimny prysznic właśnie, o którym wspomniałeś, i teraz będzie to zupełnie inne nastawienie jeszcze całej drużyny do tego właśnie, żeby nie dać się wdać w gierki takie jak przeciwnik chce, tylko żebyśmy grali swoją piłkę ręczną, czyli byli taką Ostrowią, jaką byliśmy chociażby dzień przed meczem z Zagłębiem na treningu, bo trener Kim powiedział właśnie już w poniedziałek na analizie, że dzień przed meczem to po prostu ręce same składały się do oklasków, wszystko to, czego on wymaga, to, czego on chce od nas, to było realizowane, gdzie dzień później wychodzimy na boisko i w momentami można powiedzieć, że nie byliśmy sobą. Ale taki jest sport, gdzieś to był też pierwszy mecz, wiadomo, Różne slogany, że mecz otwarcia rządzi się swoimi prawami, derby i tak dalej. No i być może coś w tym jest, ale mówię, podchodzimy z pokorą, przyjmujemy z szacunkiem te punkty i mamy nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej.
Na koniec chciałbym Cię jeszcze zapytać o zmiany w zespole, do których doszło przed sezonem. Żadnej rewolucji kadrowej nie było, ale dwóch nowych, istotnych zawodników się pojawiło. Dołączyli do Was Robert Kamyszek i Dmitrij Smolikow. Chciałem zapytać, jak oceniasz te ruchy i co oni już na dziś wnoszą do gry zespołu? Czy uważasz, że będą istotnym wzmocnieniem? Jaki wpływ będą mieć na Waszą grę?
Super zawodnicy, to trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Myślę, że zarówno jeden, jak i drugi już to pokazał w tych dwóch kolejkach, że będą wartością mocno dodaną do tej drużyny. Robert naprawdę świetnie będzie tutaj, myślę, z Ksawerym wspomagał się na pozycji. Będziemy mieć, można powiedzieć, dwie takie wieże, które będą mogły w każdym momencie wziąć ten ciężar rzucania bramek z drugiej linii na siebie. Dimitri znowu to jest zawodnik piekielnie szybki, piekielnie uzdolniony do gry 1 na 1 i wczoraj w tym pojedynku z Kielcami myślę, że pokazał już momentami, co on może dać tej drużynie, jak sam wygrywał pojedynki 1 na 1 momentami, więc to są takie wartości dodane, które myślę, że z tygodnia na tydzień będziemy jeszcze bardziej się zgrywać, jeszcze bardziej się dogadywać i one będą procentować zarówno właśnie na boisku, na treningach, jak i na pozycję naszą w tabeli.
A jeśli chodzi o te dwie pierwsze kolejki, które już za nami, to zostawmy na razie wyniki, które wy osiągnęliście. Jesteś zaskoczony rezultatami jakichś innych spotkań? Coś cię na razie zaskoczyło u progu tego sezonu w Orlen Superlidze?
No na pewno wczoraj też wracając z meczu rozmawialiśmy z chłopakami, rozmawiałem ja między innymi na przykład z Bartkiem Tomczakiem, który powiedział, że on nie pamięta rozstrzygnięć dwóch serii takich od kilku lat wstecz, bo można powiedzieć, że Górnik Zabrze, który był pretendentem do tego, że gdzieś tam on zaraz będzie za plecami tych hegemonów z Kielc i Płocka, on po dwóch kolejkach nie ma punktu na swoim koncie, więc to jest na pewno spore, spore zaskoczenie, spore rozczarowanie w Zabrzu. No ale myślę też, że wczorajszy wynik Śląska Wrocław z Piotrkowem też należy upatrywać W takim gronie może nie sensacji, ale niespodziewanych rozstrzygnięć, więc pokazuje to, że po prostu ta liga, powiedzmy sobie, gdzieś tam w pojedynczych meczach jesteśmy w stanie, jak było to widać, nawiązać walkę każdy z Płockiem czy Kielcami, a później to już są zespoły, które tam każdy może wygrać z każdym i wszystkie wyniki są możliwe.
Mateusz, ja w takim razie życzę powodzenia w tych kolejnych spotkaniach, przede wszystkim wygranych i punktów, tego, żebyście byli jak najwyżej w tabeli. Bardzo dziękuję za rozmowę. Mateusz Wojciechowski, zawodnik Rebud KPR Ostrovii, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.